Siemanko, ja jestem Krzyś i w dzisiejszym odcinku pokażę wam 5 mega fajnych gier. I mam dla was taką umowę, za każdą jedną łapkę będzie jedna dodatkowa gra. W następnym odcinku, na pod tamtym odcinkiem było dwie łapki, więc dwie dodatkowe gry.
Tak?
No, aż dwie. I mamy tutaj gościa, którego właśnie teraz oglądamy, zginął.
Nie uderzaj mnie.
Fajnie.
No.
No ale fajnie, tak, fajnie jest.
Fajnie!
Dobra, no i lecimy do pierwszej gry. No dobra, już jesteśmy w pierwszej grze. To jest, no nie wiem, gdzieś tam będzie się wyświetlać, co to jest, ale to jest szermierka i tutaj się bijemy z innymi graczami.
No, szermierka, ja na szermierkę chodzę, tak by Tak też źle.
Zapewne to jest z botami. To jest zapewne z botami.
Testowałeś już tę grę?
No, przecież nie pokażę jakichś randomowych, o, to, ta i ta i ta mi się podoba, nie, muszę sprawdzić, na pewno one są dobre.
No to...
Czy, o Jezus, o, dobra, mam pierwszy raz walnąłem.
O, ale mi na łeb.
Czy,
No, wiesz, że ja wiem, jak w to się gra, bo ja mam na szermierkę.
dobra, mam drugą. Ale to nie jest jak prawdziwa szermierka, kurde. Znaczy, jest, ale jakby...
A dawaj napad. Wypad znaczy.
Wypadł? Jak to wypadł?
No. To.
Nie, czekaj!
Ja wziąłem za gry ponownie. Nie pytaj.
Nie, nie, nie. Walcie.
Weź powiedz widzom, że jeśli chcą kolejny u mnie odcinek, to żeby pod swoje zostawili coś.
Nie. <laughs> Wbijajcie na jego kanał.
Dlaczego? Dobra. No, będzie nowy odcinek.
Jak się nazywasz?
XL Gaming.
<laughs> Dawno już nie oglądałem.
Dziękuję, że zginąłem.
Fajnie. Dobra.
-2. Zarąbiście.
XL Gamingo właśnie. Tak mi przed chwilą powiedział.
Ten skin jest pechowy. W ogóle
Zapraszam na jego kanał.
to jest na tyle głupie jak ja, żeby kupywać dwa skiny do Colta.
Nie wiem.
Chyba tylko ja.
No. Ale nie wiem, youtuberzy mają wszystkie skiny. Oprócz tych za Star Points jakby.
Dobra, ale jako nie youtuber. Czemu?
Dobra. No bo zbierają sobie na jakieś najlepsze. Dobra. No to ja ogólnie mam też takie pakiety do kupywania. Szaszetki, a w szaszetkach jest... Są różne bonusy. O, darmowe to jest. To chcę. Za darmo to bieremy. A, słabe to jest, bo minus 40 będę miał.
Co dostajesz?
Wolę tą fioletową, ta fioletowa jest mega fajna. Zobaczcie, orzeł mam teraz. W ogóle sobie kupiłem to. Sobie kupiłem.
Za ile?
Za 100 chyba ileś, czy tam za 11 pieniążków, więc opłacało się chyba. Nie wiem. Można sobie dokupować jeszcze tu. Dobra, no to lecimy do następnej gry. Ona będzie pionowo, więc lepiej sobie ustawić telefon pionowo. Dobra. Następna gra to są Janusze i Grażyny.
I chodzi o to, że musimy wziąć jakieś rzeczy i musimy je łączyć. Na przykład święta ze świętami to i po świętach. Ale jak to już na przykład nie wiemy, to klikamy w tutaj i tam się naładuje tutaj i wybieramy.
Nie ma jakichś głupich rzeczy?
Nie ma. Jest, nie wiem.
Skończone? Aha.
Kiedyś to przeszłem, ale kiedyś to całe przeszłem, tylko że później to usunąłem, bo nie bez potrzeby to trzymałem później. Praca, słoik. Praca czy słoik? Dobra, słoik wybiorę. Tylko muszę zastosować film, ponieważ to tego będzie reklama.
Mortis, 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 Mortis.
Dobra. Więc mamy tutaj święta plus, znaczy po świętach plus coś i mamy właśnie słoik. To nie pokazuje tak, że... Aha, dobra, nieważne. To nie pokazuje tak, że jest coś. O, jest, mamy słoik plus student, czy... Dobra, teraz sprawdzamy, co jest ze słoikiem, nieważne. Żeby nie było tak zbyt łatwo, no to musisz sam odgadnąć jeszcze, co jest. Nie wiem. Dobra. Fajnie, fajnie, ale to mi niepotrzebne. O, mamy Warszawka. Dobra. No i na razie tyle tej gry. Jeszcze raz sobie weźmiemy. Zobaczymy, co nam teraz wyjdzie. Tylko później ty...
Ej, weź na chwilę stop. Może tego cięcie, bo mam dla ciebie propozycję.
Dobra, na początku to ja... No dobra, mamy wakacje plus... Ja wiem, co to będzie. Nie pomyślałem o tym. No chyba, że to nie będzie tak. No nie, nie będzie tak, nie wiem o co. Dobra, to spróbuję inaczej. Wakacje z wakacjami to nie powinno być, ale na pewno to znajdziemy. O, mamy. Student plus wakacje. Janusz Szeks. Nieważne. Tap, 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 dobra praca. No i lecimy może do następnej gry. I ona też będzie w pionie, więc wszystkie następne gry będą w pionie. Jesteśmy w następnej grze i tutaj też się pokażę wszystko. O, chyba Winner Sports. Jeżeli nie, to będzie pisać gdzieś. Nie wiem gdzie, ale nieważne. No i otwieramy skrzynkę, codzienną skrzynkę. Nie wiem, co jakiś czas ona jest. Nie, niestety nie. Ogólnie tutaj są też skiny za... Jak polubicie ich na Facebooku i na innej tej platformie, nie pamiętam jakiej. No i właśnie nie musicie tego robić, tylko po prostu klikacie w to i już macie jakby gwarantowanego tego skina, bo wychodzicie tylko stąd i już macie. No, ale jakby ktoś nie wiedział, bo niektórzy nie wiedzą, na serio, mam takich kolegów, nie kolegę.
Ja mam po prostu tylko tyle kolegów. Na wakacjach się poznaję kolegów. No dobra, nieważne.
No, jasne.
Tylko się nie zapisuję ich numerów, nieważne.
No.
Kurde, nie udało mi się teraz, ale może następnym razem. Dobra.
Frank versus Frank. Tak by the way.
No to fajny, fajny masz tego. Ja kiedyś, jak byłem na koncie mojej siostry, to moja siostra ma Leona.
Mhm.
I ja tak, a to kogoś zaskoczę i zrobiłem taką niespodziankę, że o, będzie grał z Leonem.
Mhm.
Klikam i gram z Leonem. To fajna niespodzianka. Ktoś się pogra z Leonem. Leon z Leonem. Dobra. Chyba zaraz się wywrócę specjalnie po to, żeby przestać. Choć nie, może 100 zrobimy.
O co chodzi? Powiedziałbyś? Nie wiem. Nie każdy to ogląda.
Kurde. Czy ty nie oglądasz mnie?
Oglądam, ale nie widzę teraz.
Dobra, pana to. O to w tej grze chodzi, że...
A.
Może już nie wziąłem. A w ogóle jest letnia tego wersja. Więc jak komuś nie pasowała zima, to pójdzie do letniej wersji. Dobra, nieważne, ale mamy to. Dobra. Ruszamy, tutaj są gemy.
To jeszcze da się zdobyć sobie. O, na samotnej gwiaździe tylko.
Dobra. I tutaj tylko to. I tylko tak robimy. I tylko musimy na tym zielonym... Fajnie, spadłem i tylko 10 gemów zarobiłem.
Bo jeśli coś, kto jest najlepszy na samotną gwiazdą?
To primo, ja jedno robiłem im pierwsze miejsce.
To jest zagram rolę.
<laughs> I mam też tutaj skrzynki za 50 gemów.
O, mam mniej pucharków, będzie łatwiej. Równe 15 pucharków. Na razie mam 301, a na tylko 316.
Dobra, lecimy do następnej gry, która też jest w pionie. Dobra. Nie wiem, co mi się stało tutaj, ale nieważne. Odbieramy. I teraz to jest Mary. Jakoś tak. Nie wiem, jak to się bycie nazywa. Ale jest każda gra. Fajnie, nie wiem. No, mam tutaj inne tryby, na przykład
Póki co, lol. Na samotnej grze. Jak wygram, wiesz, że wytrzyma.
Samotnej gwiazdy. O jest! Jak wygrasz, no to będzie cud.
No, <laughs> serio.
No dobra.
Ktoś mnie ogląda.
To fajnie. Zabiłem się. <laughs> I no znowu się zabiłem jeszcze raz. Muszę jeszcze raz.
Dzisiaj mam 11 gwiazd.
Jezu, znowu się zabiłem, ja nie umiem tego robić. Jestem...
Chodź tu, Shelly, zabiję cię.
No nie!
Albo nie. Nie, Shelly Strzelić.
Nie wiem, czy ktoś by chciał oglądać ciebie, jak grasz jak twój brat.
Nie. Gorzej gram.
<laughs> Nie, lepiej. Akurat lepiej.
Jest, plus 5. Czwarta ranga.
Fajnie. Ten moment, kiedy sobie uświadomiłem, że gracz, który powinien być gorszy od ciebie, jest lepszy. Nie no, pierwsze miejsce to byłem.
Na czym? W Brawlolu? W jakim Brawlolu?
Nie, na tym.
Nie myślę.
Kurde, nie umiem, dobra. Lecimy może do następnej gry. Ona jest też w pionie. No dobra. Dobra. Mamy tutaj właśnie... No i tutaj mamy bronię i tyle. One strzelają sobie do celów. Musi się ulepszać. Nie musisz, ale może się ulepszyć, żeby więcej dawał kasy. Na przykład na taki maksymalny poziom ulepszyć się. No już mamy na maksymalnym. O Jezus, teraz dodali taki tryb, że ma się na maksymalny od razu ulepszyć, a nie musi ciągle tego klikać, żeby kiedyś tego nie było.
Ej, w ogóle beka, bo miałem na jednym koncie dwie skrzynki, już ich nie ma.
<laughs> Ja tu na koncie miałem więcej skrzynek. Już nie ma. Znaczy na drugim. To jest... O co chodzi z tymi levelami? Nie będzie tego widać.
A co się stało?
Reklama.
Wytnij się. Serio?
No. Beka. Nigdy nie miałem jeszcze tej firmy.
Właśnie ja też nie śmieszę.
Czy miałem, ale to było na jakieś GTA. Nieważne. Ja nic nie powiedziałem, tutaj się podgłosi trochę głos.
Pofanka. Że a zatrzymasz na chwilę?
Znaczy dźwięk. No to ja przechodzę jeszcze do jednej rzeczy, którą wam powiem, ale...
Na początku cięcia.
Dobra. Dobra, wybierzcie jakąś jedną grę z tych wszystkich gier, ale nie tylko z tego odcinka, tylko może być to jeszcze z tamtego, bo przyjemnie by się nawet nagrywało.
Grę z tej.
Jeszcze będzie, na pewno jeszcze jeden odcinek będzie, no a jak wam się jeszcze jakby mi się wam to się podoba, no to może więcej jeszcze będzie i więcej.
Ja to jestem mistrzem, jem bułkę i gram w Brawla.
<laughs> Dobra. No i dobra. Więc na razie no i to tyle z tej propozycji. Mogę właśnie zrobić tam taką miniserię jeszcze z tego jakiejś gry. To jest Igor. Nie wiem, dobra, nieważne. No to nara.